Wspomniałaś, że nie masz problemu z tym, żeby pokazać e, trochę ciała. Czy tobie zdarza się zrobić sobie z- e, nagie zdjęcia, takie prywatnie?
Ym, Ja nie mam takiego fetyszu, ale no na przykład muszę zdradzić, że mój mąż bardzo lubi takie <laughs> zdjęcia. Ale ja najczęściej jednak nie potrzebuję takich zdjęć, w związku z tym od razu takie zdjęcia usuwam.
Ale nie boisz się, że one gdzieś tam kiedyś wypłyną, wiesz, ktoś ci się włamie i one gdzieś pójdą w świat?
Że mogą, oczywiście, że mogą wypłynąć, no więc to już jest, no ale teraz my na przykład wczoraj oglądałam, a, akurat jadąc na spektakl, bo ja bardzo lubię jeździć na spektakle w Polskę, bo z- odwiedzam stacje benzynowe i tam e, przeglądam prasę, bo mężczyźni nasi palą dosyć często, długo, no więc ja przeglądam prasę. No i trafiłam na sesję Playboya Michaliny Olszańskiej. Teraz dobrze <laughs> pamiętam już imię, nazwisko, ależ ta Aldona to mi tak wyszła, no że nie mogę, wstyd, bo się z Aldoną bardzo lubimy i ach. No, ym, mm, e, no i wczoraj widziałam właśnie bardzo odważną sesję Michaliny Olszańskiej w dosyć zaawansowanej ciąży, zdjęcia totalnie nagie. Także mm, ja akurat też wcale nie wstydzę się nagości, jakbym musiała się rozebrać w jakimś konkretnym celu, a nie tak po prostu dla zabawy, to oczywiście, że tak. Ja traktuję ciało jako moje narzędzie pracy. E, Czasami jestem większa, czasami jestem mniejsza, czasami mam dużo ubrania, czasami też to jest bardzo niewygodne, kiedy musisz mieć mnóstwo ubrania, jest gorąco, a czasami musisz mieć mniej ubrania.